Polska w ostatnich dekadach bardzo się rozwinęła. Co roku oddawane jest mnóstwo nowych budynków, miasta rozbudowują się, powstają zupełnie nowe dzielnice. Również wsie się zmieniają, jednak kiedyś nie było tak. Aż do końca dwudziestego wieku sytuacja wielu miejsc nie była zbyt kolorowa i do dzisiaj wiele miejsc jest nie do końca bezpiecznych, ale idealnych do urbexowych ekspedycji. Ja nazywam się Janek, to jest kanał Janek Gada, a dzisiaj opowiem o polskich miejscowościach, które niestety już nie istnieją. Na początek jednak zapraszam na mojego Instagrama, tam staram się często dodawać fajne zdjęcia. W opisie też znajdziesz informacje, jak możesz mnie wesprzeć, ale co najważniejsze, zapraszam do subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek, ponieważ inspiracją do powstania tego wideo był mój poprzedni odcinek, w którym opowiedziałem o jeziorze Czorsztyńskim. Na dnie tego akwenu pewnie można do tej pory znaleźć pozostałości wsi Maniowy, wsi, która musiała zostać zburzona, by ten obiekt mógł powstać. Więcej dowiecie się oglądając moje wideo, czy grozi nam nowa powódź tysiąclecia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dzięki temu obiektowi uniknęliśmy naprawdę ogromnej katastrofy spowodowanej kataklizmem powodziowym. Aby regulować gospodarkę wodną Polski, również powstało wiele innych zbiorników wodnych, na przykład Dolnośląskiej Huty Miedzi Legnica. Znajduje się on na terenie gruntów miejscowości Białka. Ta wieś również nie istnieje. Wszystkie zabudowania i drogi zostały rozebrane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Tym razem powodem była szkodliwość wspomnianej huty. Jeśli już jesteśmy przy hucie, to warto wspomnieć też o krakowskiej Nowej Hucie. Tutaj wkracza historia, bo po drugiej wojnie światowej pod naciskiem Związku Radzieckiego i samego Stalina powstał zarówno kombinat, jak i też obok nowa dzielnica Krakowa.
Nową Hutę wznoszono na terenie, gdzie wcześniej znajdowało się około trzydziestu siedmiusetletnich wiosek. Te wioski w większości się zachowały.
Oczywiście, to w dużej mierze pojedyncze obiekty, ale wsie przestały istnieć. Zresztą wpływ historii dwudziestego wieku jest niemały, jeśli chodzi o nieistniejące miejscowości. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku została poprowadzona granica państw, między innymi przez środek miejscowości Czerwony Strumień w województwie dolnośląskim. Poprowadzony tam podział terytorialny Polski i Czechosłowacji oczywiście spowodował zakończenie istnienia tego miejsca.
Kolejnym świetnym przykładem jest majątek ziemski Barnisławiec, tuż przy granicy z Niemcami, a po drugiej wojnie światowej graniczący z N R D. Od tych ziem w linii prostej do granicy było pół kilometra. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przejęty majątek miał stać się częścią P G R u, ale dziwnym trafem został w tym samym roku uszkodzony i w całości rozebrany. W Polsce do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku istniały też miejscowości, które były tajne i wyłączone spod prawa P R L. Oczywiście mowa tu o ośrodkach wojskowych, radzieckich, które były, można by rzec, białymi plamami, zazwyczaj na mapach oznaczone jako tereny leśne. Zanim przejdziemy do tego tematu, warto dodać, że Polska Rzeczpospolita Ludowa też miała takie miejsca. Świetnym przykładem jest tajny ośrodek wypoczynkowy Komoran w Łańsku na granicy Warmii i Mazur.
Oznaczony kryptonimem W jeden, rządowy ośrodek wypoczynkowy, był dzieckiem znienawidzonego przez wielu pułkownika Kazimierza Doskoczyńskiego. Miał on pełnię władzy za czasów wszystkich P R L-owskich sekretarzy i premierów. Skąd Doskoczyński znalazł się w Łańsku? Skąd pełnia władzy i jego bezkarność? Bezkarny, bo namaszczony przez samego Bieruta. To nagroda, jaką otrzymał od ówczesnego szefa Polskiej Partii Robotniczej, a równocześnie prezydenta.
W takim miejscu mogły znajdować się tylko osoby z władzy, wtajemniczone. W C Z to był podstawowy warunek egzystencji w takim miejscu. Czym był? Kablem telefonicznym, zwanym tak od wysokiej częstotliwości, gdzie władza nie dość, że nie mogła być podsłuchiwana, to jeszcze musiała mieć bezpieczny kontakt z warszawską centralą. Obsługa również była zmuszona do zachowania sekretu. Wszystkie drogi prowadzące do danej miejscowości miały mylące znaki. A jak nie daj Boże ktoś się tutaj wybrał, na przykład szukając w lesie grzybów, to nagle spotykał żołnierza, który kazywał mu szybko zawrócić.
Dzisiaj ośrodek w Łańsku znajduje się w gestii prezesa Rady Ministrów. W apartamentach po Bierucie, Gomułce i Gierku wypoczywają współcześni politycy i z prawicy, i z lewicy.
Co oprócz roweru, jakie, jakie tutaj rozrywki są dla ministrów w środku?
Są środki pływające, z których można korzystać. To jest bardzo piękne jezioro. E, niektórzy koledzy e, przywieźli sprzęt wędkarski.
Zresztą opuszczone ośrodki wczasowe czasów P R L to temat na osobny odcinek.
Здравствуйте, товарищи автомобилисты!
Okej, ale wróćmy do sekretnych wojskowych baz radzieckich. Przykładami są Borne Sulinowo, Kłomino w obecnym województwie zachodniopomorskim i Pstrąże w województwie dolnośląskim.
To świetne przykłady takich miejsc. Pierwsza z tych miejscowości istnieje do dzisiaj. Jednak pozostałe nie miały tyle szczęścia. Tuż nieopodal Bornego Sulinowa można do dzisiaj znaleźć opuszczone budynki, tworzące kiedyś Kłomino. Obydwa miejsca znajdują się w województwie zachodniopomorskim. Historia pamiętająca czasy Hitlera, a po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Związku Radzieckiego, teraz stanowi już teren w pełni Polski. Te trzy miejsca nierozerwalnie związane były z wojskowym Układem Warszawskim, który był kontrą do NATO. W sieci znajdziecie mnóstwo materiałów, a historia tych miejsc jest niesamowicie ciekawa, więc polecam szukać. A na sam koniec też nieistniejąca już dzisiaj miejscowość Stary Hel.
Po pierwszej wojnie światowej, kiedy odzyskaliśmy dostęp do morza, Kurhaus tak zwany został przemianowany na hotel Polonia. Już sama nazwa Polonia mówi o tym, że było to miejsce wyjątkowe, podkreślało polskość. Niestety w czasie działań drugiej wojny światowej, pod koniec drugiej wojny światowej został on zburzony.
Teraz o tym, co istnieje. Są to łapki w górę i sekcja komentarzy, więc śmiało zachęcam, by korzystać. Może wy też znacie ciekawe, nieistniejące polskie miejscowości. Dajcie znać, ja tymczasem przypominam, że w opisie macie linki do wszystkich użytych materiałów w tym wideo. A więc nie pozostaje mi nic innego jak powiedzieć do następnego.